To istotne pytanie, które można byłoby przedstawić w nieco inny sposób. Czy środki przeznaczone na marketing i akcje promocyjne zwracają się klientowi w postaci wartościowej stopy zwrotu? Gdy spojrzymy na to z tej perspektywy, nasze usługi nie wydają się być aż takie drogie. Zdajemy sobie sprawę, że nasi klienci porównują nasze ceny z ofertami innych firm, które mogą oferować usługi po niższych stawkach. Jednak kiedy prezentujemy konkretne wskaźniki sukcesów, efektywność pozyskania leadów oraz koszt uzyskania jednego leada, nasza oferta staje się atrakcyjna pod względem konkurencyjności. Nacisk kładziemy przede wszystkim na skuteczność i jakość realizowanych przez nas akcji. Ale kiedy porównamy je z wartością, jaką dostarczamy naszym klientom, nasza oferta staje się bardzo konkurencyjna. Można zawsze znaleźć tańszą alternatywę, ale kluczowym jest pytanie, czy tańsza opcja dostarczy podobną, czy nawet większą wartość?